Witajcie moi drodzy, raz na jakiś czas od blacharzy, lakierników, osób, które naprawiają auta tak typowo po uderzeniach, dostaję takie oto sterowniki. Jest to sterownik poduszek powietrznych, ten akurat jest z jakiegoś Opla. Już tak z ciekawości, poza materiałem próbowałem go zrobić e, tym urządzeniem, niestety ma tylko częściowy odczyt, także będę usuwał crash datę, czyli tak jakby informację po zderzeniu, która zapisuje się tutaj i jak ona już się zapisze, to y, jakimkolwiek komputerem nie jesteście w stanie usunąć błędów, dopóki nie skasuje się tej crash daty i doprowadzi tego sterownika do <clears throat> jego fabrycznych ustawień. Także w razie co tu mamy numer trzynaście dwa cztery sześć zero cztery jeden. Biorę się za odkręcanie, przygotowuję inny programator, uruchomię laptopa i lecimy. Tak to wygląda po rozkręceniu. Teraz musimy zlokalizować sobie pamięć E P ROM. No, jedną ręką ciężko tu jest wyciągnąć, dobra. Z tego co wiem, to jest tu pamięć dziewięćdziesiąt pięć sto sześćdziesiąt, czyli zakładam, że to będzie jedna z tych dwóch kości, a tu już widzę tą pamięć. Także znajduje się ona tutaj. To jest ta pamięć, która zawiera naszą crash datę. Także ja sobie wyciągam ten, schowam, wyciągnę sobie C G sto X i zabieramy się za usuwanie. Dobra, C G sto X jest podłączony, jest uruchomiony. Teraz e, klikam sobie, mamy tak możliwość: deska rozdzielcza, poduszka, sterownik B C M, ogólnie programator, klucze, jakiś tam samouczek i tak dalej. E, wpisuję sobie numer tutaj. Także tu mamy nasz numer trzynaście dwa cztery sześć trzynaście dwa cztery sześć zero cztery jeden i już pyk, dziewięćdziesiąt pięć sto sześćdziesiąt, jak widzicie. Następny. Teraz generalnie sugeruje nam e, klamrę. Nie wiem, czy da radę, zobaczymy. Albo wylutować układ e, i wsadzić podstawkę. Ja przygotowałem podstawkę do klamry. Zapnę sobie klamrę, zapnę o pamięć E P ROM i postaram się to zrobić bez wylutowania. No jak nie da rady, no to wiadomo, lutownica w rękę i, i rozlutujemy E P ROM.
Zrobimy to drugą metodą. Także zobaczę, czy go odczyta tak. Mamy tutaj też ten plus, ponieważ mam to już podłączone. Jak widzicie, że możemy zrobić detekcja pinów. W czym nam to pomoże? Strasznie nam to pomoże. Aha, musimy podłączyć zasilanie. Także ja sobie mam tutaj zasilacz. Zasilanie zmienić na dwanaście. No być może ma za mało. Dobra. Próbujemy to wyregulować. Teraz tu ustawiłem dwanaście dwadzieścia, czyli za dużego zasilania też nie może mieć. Że proszę użyć y, metodą rozlutowania, ale zobaczymy, czy tak nam go odczyta. Najpierw sprawdzamy, jak tam piny, operacja kompletna. Jak widzicie, jest jakiś zły kontakt. Także poprawiamy sobie tak długo, aż wszystkie będą zielone. Tak jak widzicie, wszystkie piny mamy zielone, czyli możemy zaczynać operację. Teraz odczytuję nam dane z E E PROMu. Tutaj dane zostały odczytane. Całą resztę sobie usuniemy. Zostawię tylko informację, że to jest Opel i numer sterownika. Zapisuję, bo to jest oryginał. I teraz, czy jestem gotowy do naprawienia poduchy? Z automatu zapisuję nam dane. Zostały zapisane i teraz możemy zrobić. Um, hmm, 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 hmm. Nie, nie możemy zrobić. Przeważnie mam gdzieś tu opcję e, sprawdzenia tego, co się zapisało. Ale ja sobie zobaczę jeszcze, czy na pewno piny się nie poluzowały. Jak będą wszystkie na zielono, no to zapisało dobrze. Jak to sprawdzimy? Zaraz Wam pokażę. Poza samochodem oczywiście. Także sterownik nasz został naprawiony.
Wyłączam oprogramowanie. Przechodzimy do O B D Stara, podłączymy go po benchu i usuniemy błędy crash daty. O B D Star podłączony pod przystawkę. Teraz muszę się wpiąć w E Q, ale najpierw muszę go znaleźć, czyli wchodzę sobie w Airbag Reset. Pyk. Nie wiem, czy da radę usunąć błędy, na pewno da radę je odczytać. Eee, numer części. I teraz tutaj wpisujemy sobie nasz numer części, czyli trzynaście dwa cztery sześć, trzynaście dwa cztery sześć, zero cztery jeden. To jest ten. Robimy start. OK. I w tym momencie konektor pinout. Tu nas interesują piny. dwudziesty dziewiąty plus, trzydziesty pierwszy masa i trzydziesty szósty kan. Tak, tak też podłączymy się tutaj. Dobrze, nasz sterownik jest podłączony. Możemy sobie z tego pinoutu wyjść. Informacje o E Q. Aha, zasilanie jeszcze potrzebne. Także zasilanie włączone. Tutaj lampeczkę włączymy i robimy czytanie. Dobra, przeczytało. Numer nadwozia również. OK. Czytamy błędy. Jak widać, tylko dwa zostały, cała reszta została, że tak powiem, usunięta. Czytamy jeszcze raz. No, tych błędów jest generalnie dużo, ale przez to, że sterownik nie jest podłączony do tych wszystkich rzeczy, które tu wyświetla, ale nie mamy już na czerwono zarejestrowanej usterki, e, uderzeniowej, która wcześniej tu była. Postaram się zrobić mały zrzut, pokażę Wam, jak to wyglądało jeszcze przed, e, usuwaniem crash daty. Także tak to wygląda. Pozdrawiam Was, trzymajcie się ciepło, na razie, cześć.